Siemano widzowie, z tej strony Miket i w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie nową aktualizację w Pet Simulator X. I jeszcze przed startem odcinka bardzo Was zachęcam o zostawienie subskrypcji i łapeczki w górę, a już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania głównej części tego materiału. Ogólnie to pierwsze, co tutaj mamy, to są e, alejki. I jak ostatnio mówiłem, że smuteczek e, to, że sam się nie da wejść, to teraz patrzcie, o tutaj, wow. Macie tutaj skrzynie różne i za tymi wszystkimi skrzyniami chyba będzie jajko, ale to jajko to się respi chyba tam godziny i w którymś tam, nawet tutaj jest taki napis Find the hidden egg. Dlatego musicie być, y, musicie czuwać i rozwalać te skrzynki. Ja jeszcze nie wiem, jak y, to można rozpoznawać, kiedy to będzie, ale myślę, że jeszcze dzisiaj tego nie będzie. No na przykład y, tutaj y, była skrzynka rozwalona. O, już nawet bilion zarobiłem z takiej skrzynki. Możecie nawet bilion sobie z takiej skrzynki zrobić. No to jest mało, no ale wystarczająco, co nie? I nie myślcie sobie, że to tylko to jest. Mamy jeszcze tutaj y, hologram Egi. Jak widzicie, tutaj mamy hologram y, Sharka, mamy hologram Tigera, mamy hologram Axolotla i mamy nowego Titanic hologram Cata. I ja myślę, że on jest po prostu najładniejszym Titanikiem. Nie no, moim zdaniem najładniejszy Titanic to jest y, Storm Dominus, y, czy jak to się tam y, do niego mówiło, ale y, to, że to jest bardzo ładny Titanic i te huge, huge hologram Axolotl i huge y, hologram Shark. No, ogólnie to, to jest większość, co było, większość, bo jeszcze wam jednej rzeczy nie pokazałem, która rozwali wam beret. Mamy nową, sekretną miejscówkę, nowe sekretne jajka. Ja niestety tego nie odblokowałem, bo tutaj to kosztuje czterdzieści pięć bilionów, trochę drogo, trochę drogo, ale łatwo to będzie sobie nabić, gdy sobie trochę po prostu y, poawkuję. Ale ogólnie to y, teraz, a dobra, teraz otwieramy sobie mm, gifta, tak, no gifta po prostu otwieramy sobie, no i jeszcze, jeszcze widzowie, y, jeśli chcecie wygrać sobie parę jakichś ekskluzywów, no jednego ekskluzywa, event petów, to jak pod każdym odcinkiem musicie zostawić sobie łapeczkę w górę i napisać swój nick w komentarzu. O, łatwe, łatwe. No, no i ogólnie to y, tak wygląda te, to y, całe przedsięwzięcie na event peta, więc jeśli chcecie sobie zgarnąć na koniec, to może nawet parę dam zwycięzcy, którego wylosuję z komentarzy. Y, to pamiętajcie, żeby łapeczkę w górę i komentarz. A teraz na ekranie wyświetla wam się, y, jak wygląda to pomieszczenie y, tego y, budynku w środku i jajko i nowe huge, bo petów to myślę, a pety też wam może wyświetlę. Nie, dobra, huge, wyświetlają wam się tutaj nowe huge.
To już się z wami żegnam, widzowie. Całe, już wam wszystko pokazałem, co powinniście wiedzieć. Do następnego odcinka. Cześć!